Wszędzie susza, jak okiem sięgnąć. W tym roku 2024 susza w całej Polsce, upały lata, jakiego nie było od wielu lat, 30 stopni przekraczane bez problemu w całej Polsce prawie. Jest początek września i jest dalej upał. Zobaczcie, nawet jestem teraz przy budowie. Tutaj jest wszystko wyschnięte, wyschnięte, popalone, gdzie nie ma dostępu do wody. I dzisiejszy odcinek przypominający, aby borówkę amerykańską podlewać po owocowaniu również. Jest to niezwykle ważne, bo borówka amerykańska jest wrażliwa na brak wody, na przesuszenia. Można to robić przy pomocy lancy, jakiegoś zraszacza albo przy pomocy linii kroplującej, tak jak u mnie tutaj widać, że jest. Moje borówki już w większości przestały owocować. Jeszcze mam niektóre odmiany, które jeszcze owocują, to Wam zaraz pokażę. Ale tutaj jesteśmy przy krzakach, które już z pewnością przestały owocować. Nie są to za duże krzaki tych borówek. Jeszcze gdzieniegdzie znajduję pojedynczą, już wysuszoną boróweczkę, owoc borówki. No ale teraz co robić z takimi krzakami? Oczywiście, jeśli jest sucho, to ciągle podlewamy. To znaczy utrzymujemy tą wilgoć na tym samym poziomie jak w sezonie. Musimy tutaj te krzaki borówek również odchwaszczać, żeby one miały dostęp światła, przewiewu, żeby nie musiały konkurować z innymi roślinami. Jeśli sprawdzicie sobie pH gleby, również w tym okresie po owocowaniu i te pH jest za wysokie, a borówka lubi bardziej środowisko kwaśne, no więc trzeba tą glebę zakwasić. Jest wiele sposobów na zakwaszenie. Można to zrobić przy pomocy kwasku cytrynowego. Są takie dedykowane środki do obniżania pH gleby. Oczywiście możecie dosypać torfu kwaśnego o pH 3,5 około i to wszystko Wam spowoduje obniżenie, czyli zakwaszenie tej gleby w większy sposób i uzyskacie te wymagane pH gleby w uprawie borówki. To zmienianie koloru za szybko liści na czerwony, na żółty może oznaczać, że niektórych pierwiastków w glebie jest za mało, więc w związku z tym warto wtedy też jakiś nawóz zastosować. Cięcie borówki amerykańskiej wykonujemy późną zimą lub wczesną wiosną. Takie cięcie jest różne w zależności od wieku naszej borówki, stanu czy kondycji. Ale o takim cięciu już na moim kanale jest film, a wczesną wiosną pojawi się kolejny film o takim cięciu borówki amerykańskiej. Jeśli ktoś nie ma mojej książki Amatorska uprawa warzyw i owoców, to zapraszam serdecznie. Książka papierowa w klasie premium, opisująca oprawę większości warzyw i owoców w waszych ogrodach, choroby, szkodniki, jak zaplanować ogród. Naprawdę wyjątkowe wydanie. Jeśli ktoś woli w formie elektronicznej e-booka, to tylko za 30 zł możecie taką książkę kupić w formie e-booka elektroniczną.
A jeśli kupicie ją z książką papierową, to ten e-book kosztuje tylko 10 zł. Do każdej papierowej książki dodaję nasiona wspaniałych trzech odmian pomidorów, więc myślę, że warto jako dodatkowy taki bonus, taki gratis. Zapraszam serdecznie.
I to wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.